Jako już dawno nie było pytań i odpowiedzi, to może jednak dzisiaj uraczę Wam troszkę swoich <laughs> wypocin w tym temacie. Ostatnio było o bólu, dzisiaj przerwa w bólu będzie, a może nie będzie, zależy od pytania. Więc witam, borykam się z chrupaniem w barkach przy wyciskaniu na klatkę i na barki. Przy większym ciężarze ból delikatnie ustępuje, co polecasz? O, i tu jest właśnie wskazówka. <clears throat> Ból delikatnie ustępuje. Tylko nie wiem, czy on miał na myśli, że przy większych ciężarach ból ustępuje, czy po odpowiedniej ilości rozgrzewek ból delikatnie ustępuje. Tak jak mówiłem właśnie, no to był komentarz do Dr. Pain 2, czyli ostatniego wideo. Jeżeli tak, zrób jeszcze dwa razy tyle rozgrzewek i zobacz, czy jeszcze bardziej ból ustąpi. Jak już poszukasz sobie, mam wideo pod tytułem 34 serie rozgrzewkowe, które zrobiłem autentyczne, po prostu 34 rozgrzewki po jednym powtórzeniu przysiadów i ból w plecach mi zupełnie ustąpił i nie powrócił. Więc być może to jest właśnie wskazówka dla samego siebie, że być może sam sobie odpowiedziałeś na to pytanie. Co polecasz zrobić? No polecam zrobić więcej rozgrzewek, jeżeli tak mi podpowiadasz, bo tylko tyle danych mi zostawiłeś. Tutaj dodaję jeszcze, pytałem trenera na siłowni. No, czyli trenera, który nie jest twoim trenerem, rozumiem, tylko trenerem na siłowni, więc nie wiesz, co to za gościu być może i bo nie znasz go dobrze i ten gościu nie zna ciebie, więc nie zna twojego przypadku za dobrze. Mówił, że ścięgna się przyzwyczajają. No ścięgna przede wszystkim nie chrupią, tylko stawy, więc ja bym raczej tutaj niespecjalnie wierzył w to. Zawsze pokazuję taki trik, że przykładam komuś tam blisko ucha rękę i zamykam ją, otwieram i jest cicho. A mogę tak zrobić? Może przystawię do mikrofonu. Tak? A teraz jest cicho. A teraz będzie głośno. A teraz będzie znowu cicho. I jak ja to robię? Napinam mięśnie zamykające dłoń, jednocześnie napinam mięśnie otwierające palce. I naraz, jeżeli zrobię to naraz, jedno i drugie, efektem jest zwiększone ciśnienie w stawach. I po prostu mięśnie, prostowniki i zginacze W palcach działają przeciwko sobie, prowadzą wojnę, a tym polem tej wojny, poletkiem wojny jest ten stawik tutaj, zwany piąstką, więc <clears throat> dlatego trzeszczy. Można to samo, o właśnie trzasnąłem łokciem, trzasnąłem drugim łokciem. Można to samo zrobić z łokciami. Akurat u mnie łokcie, jak już raz skoczą, to już drugi raz nie zrobię tego przez jakiś dłuższy czas, aż znowu mi się trochę poluzują. Kiedyś miałem poważną kontuzję w obu łokciach, jeszcze jako nastolatek. Więc takie wskazówki dla pytającego. I jedziemy dalej, bo więcej nic nie jestem w tej stanie w tej chwili powiedzieć, oprócz tego, że na strzelanie trzeba zrównoważyć te mięśnie i odsztywnić antagonistów, czyli jeżeli masz sztywnych antagonistów do wyciskania, czy na przykład tylne barki, najszersze grzbietu i rotatory, no to musisz je odsztywnić, zmobilizować. Mobilizacja do rozciągania się różni tym, że mobilizacja daje siłę, a rozciąganie zabiera. Jakiekolwiek filmy Wodyna zawsze są bardzo dobre. Dwa odcinki o bólu to wręcz rewelacja. No pewnie nie wszyscy tak sądzą, bo <laughs> niektórzy wolą się uskarżać na ból nadal. No to masz lajka. Rewelacyjny film, dużo konkretów, nieco głębszego wejścia w różne aspekty bólu. Raczej aspekty psychiki, ale dziękuję, dziękuję, like. <laughs> Dobra, najlepsze ćwiczenie na klatkę to wyciskanie na ławce płaskiej i skośnej. Żeby mieć duże mięśnie, trzeba dokładać ciężaru pomalutku, aż dojdzie się do paru latach dużych ciężarów. No, prawda, moim zdaniem, ogólna. A już później są detale. Dla zdrowia barków indywidualnego ustawienia półneutralnego, sztangielki mega stretchem na dole z Aha, no ktoś tu proponuje, to chyba jest odpowiedź do tamtego jeszcze pana, żeby wyciskać sztangielkami w ten sposób, też takie coś bardzo popieram, z dużym rozciągnięciem. Dobra, co sądzisz o ortopedycznych wkładkach do buta? Właśnie takie odebrałem, jestem ciekawy twojej opinii. Wydrukowali mi je z drukarki 3D po wcześniejszym sprawdzeniu nacisków stopy na grunt. Dodam, że zmagam się z zapaleniem rozcięgna podeszwowego. Dobra, teraz wciśnijcie lajka albo suba i jedziemy dalej z odpowiedzią. Nagrałem kiedyś wideo o wkładkach, to było chyba przysiady część druga, o ile dobrze pamiętam.
Podlinkuję.
Tak, możemy podlinkować to w opisie, tylko lajka proszę, jeszcze do tamtego filmu. <laughs> Więc tam było, no, wyciągnąłem swoje różne buty i wyciągnąłem wkładki i wkładki ja projektuję takie, które wspomagają przysiady, czyli Robimy pewne skosy i kąty, które powodują na przykład, że kolana na boki się rozpychają, co zwiększa zakres ruchu w stawie skokowym. Zakres ruchu w stawie biodrowym również jest zwiększany automatycznie, dekompresuje staw skokowy również, co później zapobiega inhibicji na przykład pośladków czy bioder. Z kolei te wszystkie stawanie 3D pokazuje, gdzie jest największy nacisk w tej chwili, tak? Czyli pokazuje Twoją patologię. I teraz, czy ten komputer dokładnie odczytać potrafi, co się tak naprawdę dzieje w górze ciała, czy on zaobserwuje ten komputer, jak Ty przysiadasz w tych wkładkach? Raczej nie, bo to nie jest zaprojektowane na to. To jest tak, żeby <clears throat> coś innego zrobić. Czyli tutaj dodam, że zmagam się z zapaleniem rozcięgna. Zapalenie rozcięgna podeszwowego to jest plantar fasciitis. To jest coś, co powoduje, że ludzie czasem z pracy rezygnują, no nie wiem, na 9 miesięcy i nie mogą nawet na spacer wyjść, bo każdy krok boli, jakby po szkłach stąpali. I ja miałem całkiem sporo już takich przypadków, ja też to miałem i wymyśliłem swoją autorską metodę na to coś. Polega ona na tym, że bierzemy takie coś, to tutaj się przylepia to coś do skóry. Czyli wycinamy sobie jakiś tam kształt z tego. I doczepiamy to do skóry, tylko że nie w byle jaki sposób znowu. Najpierw biorę stopę delikwenta i robię mapę bólu. Jak to wygląda? Po prostu biorę długopis, wyłączam go i naciskam długopisem punkcik po punkciku, jakieś 2 mm odległości od siebie, może 3. I jak będzie au, albo grymas na twarzy, albo no powie mi, że boli, to w tym miejscu, gdzie odcisnąłem właśnie, wyłączałem długopisem, włączam długopis, zaznaczam kropkę czarną i jadę dalej, jadę dalej, jadę dalej. I tak jak drukarka po prostu przejeżdżam wszystkie <clears throat> milimetry kwadratowe stopy i wszędzie tam, gdzie boli, tam stawiam czarną kropkę. I te czarne kropki tworzą takie obszary. I na przykład masz obszar, tutaj załóżmy jest kółko, które cię boli, a dookoła nic nie boli. Co wtedy trzeba zrobić? No wtedy trzeba to kółko okleić właśnie tą gąbką, ale tam, gdzie są te kropeczki, tam nie naklejam nic. Czyli dajemy troszeczkę przestrzeni. I jeżeli na przykład tu jest pasemko, które jest zaznaczone kropkami, a tutaj po bokach jest pasemko, które jest wolne od tych kropek czarnych, nie ma na mapie bólu, to tutaj dwa takie pasemka właśnie tej wełny, czy co to jest, tworzywa, podklejam i no dobrze, czasem biorę jeszcze kinezjotaśmę taką, oklejam, żeby to nie spadło.
No i zazwyczaj każę 2 dni to trzymać. Po 2 dniach no, zmienić ten opatrunek, żeby było nie tyle higienicznie, nie o to chodzi, tylko że po jakichś takich 2 dniach zazwyczaj ta mapa bólu się zmienia. Więc wyciągamy to wszystko i robimy mapę bólu od nowa. Zazwyczaj już gdzie indziej jest przemieszczony ten ból. Powtarzamy to ze 3 razy, 4 nawet i po sprawie. A tak możesz się męczyć 9 miesięcy, możesz się męczyć rok, może no, bardzo długo się ludzie z tym męczą. I to do stopnia, gdzie dosłownie woleliby się pochlastać, niż gdziekolwiek się przejść na spacer. Dobra, idziemy dalej. No nie wiem, czy wkładki 3D robią coś takiego wydrukowane. A już na pewno nie sądzę, żeby powodowały, że wyniki w przysiadzie rosną. Oczywiście pogłębienie przysiadu też wchodzi w rachubę. I odsyłam do odcinka, który będzie zalinkowany i lajki dajcie tam, tu będzie spoko. Panie Wodynie, czy mogę stosować żywienie białko, tłuszcz większość dnia, a węglowodany wieczorem, jeśli mam hipoglikemię reaktywną? Jakiś czas jestem na takiej diecie i się czuję dość słabo. No to nie jest taki może najbardziej profesjonalna odpowiedź, gdyż no, nie zrobiliśmy jakichś konkretnych badań z tobą, nie wzięliśmy glukometru i tak dalej, i tam nie zbadaliśmy, ile tego cukru masz, ale ogólna zasada jest dobra, jako ogólna zasada węglowodany wieczorem jednak nie muszą być tymi dobrymi węglowodanami tutaj. Czyli jeżeli węglowodany, które weźmiesz wieczorem, są zbyt proste, no to możesz mieć huśtawkę cukru w ciągu nocy i na przykład pójdziesz spać, ale później wybudzisz się w ciągu nocy, bo cukier ci spadł i kortyzol się podniósł po to, żeby podnieść znowu cukier. Więc ta strategia jest dobra, jeżeli te węglowodany, które wprowadzisz, nie są jakieś tam mocne. A teraz dlaczego słabo się czujesz? Po pierwsze, jak masz jakąkolwiek chorobę, czy jakikolwiek, nie wiem, stan taki niezbyt zdrowy, jeżeli nie chorobę, może to jeszcze nie jest to samo co cukrzyca, to jak ty się masz dobrze czuć? Tak? Jeżeli dobrze się czujesz, że ty cały czas węglowodany wpieprzasz, to być może dlatego, że Że już tak rozpieściłeś, że tak powiem, swój organizm, że on musi tak mieć. Ale jeżeli teraz zabierzesz węglowodany, no prawie każdy, komu się zabierze węglowodany, czuje się gorzej przez jakiś czas. Wiele osób popełnia też taki błąd, że zabieramy im węglowodany, ale kalorie spadają razem z tymi węglowodanami. Czasem ktoś źle się czuje nie dlatego nawet, że potrzebuje tego cukru, bo jak zmierzyć cukier, to ma w normie, a ty nie wiem, czy zmierzyłeś, bo mi nic nie napisałeś. Jednak jest coś takiego, że na przykład tkanka tłuszczowa magazynuje nie tylko tłuszcz, magazynujesz też tam witaminy choćby, ale też magazynujesz też toksyny. I jeżeli nie potrafisz detoksyfikować się, to jest taka bardziej zaawansowana wiedza, o której mało kto mówi, ale Poliquin bardzo często o tym mówił na przykład i wielu grubasków, no, choćby nie wiem co robiło, nie może się odchudzić przez detoksyfikację, problem z detoksyfikacją. Czyli razem z tłuszczem z tkanki tłuszczowej uwalnia się do krwi również no, różnego rodzaju substancje, które trzeba wyrzucić. I teraz te substancje, jeżeli osiągną odpowiednią kumulację, no jesteś tak jakby pod wpływem alkoholu albo czegoś innego wstrzykniętego tobie i ty się będziesz czuł albo na tym upojony, albo będziesz się czuł źle. Na pewno nie będzie to zdrowe z kolei. Czyli no, możesz mieć, że tak powiem, trochę kaca. Czujesz się źle z tym, bo twoja krew została właśnie, dostała inwazję kwasów tłuszczowych ze spalania tłuszczu, ale też dostała inwazję toksyn, które magazynowałeś w swojej własnej tkance podskórnej, więc pomyśl sobie, czy masz teraz dostateczne zdolności detoksyfikacji, żeby mieć dobrą detoksyfikację w wątrobie. Wiele czynników tam można sobie wymienić, ale najważniejsze, żeby wątroba miała dostatecznie dużo białka i dostatecznie dużo antyoksydantów. Dobrze się poratować czymś takim jak na przykład wlewy z glutationu, jeżeli chodzi o takie szybkie, mocne rezultaty w tym zakresie, ale to też nie musi być to. Jeżeli masz huśtawki, bo masz na przykład złe węglowodany na noc, w złej ilości dobrane składniki makro, niedobór kalorii, nadmiar kalorii, też możesz się źle czuć. Jednak jeżeli masz tą hipoglikemię reaktywną i tak dalej, na pewno nie możesz bazować swojej diety na czymś, co szybko podnosi cukier. Więc nawet węglowodany, które zjesz, muszą być w małych ilościach, muszą to być węglowodany złożone. Jeżeli są w dużych ilościach i są węglowodanami prostymi, to znowu będziesz miał huśtawkę, tylko że może nie cały dzień, tak jak kiedyś miałeś. Przykładowo takiego dziadka ponad 60 lat cukrzyka trenuje i po wielu miesiącach dał się w końcu namówić, że na śniadanie jaje tylko jajka i on monitoruje swój cukier, ma w ogóle aplikację w telefonie, ma taki przyczepiony permanentny miernik cukru i jego cukier się rzeczywiście fajnie prostuje.
Ale też później w ciągu dnia nic nie zmienił i tam już jest lepiej. Jak on się czuje, to kogo to obchodzi tak naprawdę? Nie patrz, jak się czujesz cały czas, tylko weź sobie, zmierz ten cukier, zmierz swoje parametry, zobacz, czy wagę tracisz, czy wagę zyskujesz, zobacz, czy mięśnie ci rosną, czy siła ci rośnie, czy tracisz ją. Bo to, jak się czujesz, to może być też wmówione samemu sobie, a może być wynikiem tego, że masz za mało serotoniny, bo cukier ci dawał wyrzut serotoniny i się fajnie czułeś po tym, ale tak przy okazji olej rybi też daje wyrzut serotoniny. Ja nie wiem, jak ty chcesz naprawić zresztą jakieś problemy z cukrem bez omegi-3, więc no 20 gram dziennie proponuję, żebyś wziął, ale weź te 20 gram dziennie, pomieszaj z tymi tłuszczami, a nie z tymi węglowodanami najlepiej. To blokuje insulinę przy okazji, także jeżeli zjesz choćby 5 kapsułek oleju rybiego, a później nawpieprzasz się dużo słodyczy, nie wiem ile tego cukru tam <laughs> jeszcze na wieczór, no to będziesz miał problem, bo insulina jest zablokowana, cukier ma dostawę i cukier wysoko idzie. Także nie oczekuj, że się będziesz dobrze czuł, kiedy się leczysz. No, pacjent od raka dostaje gorszy hardcore jakiś w leczeniu. Jak on ma się czuć? Pewnie gorzej niż jakby po prostu nie leczył się. Także <laughs> może ekstremalny przykład, ale i może bardzo kontrowersyjny być, ale pomyśl sobie o takiej analogii. Tak samo leczysz się ze słabości, jesteś słaby, leszcz, przychodzisz na siłownię, zaczynasz ćwiczyć, no będzie jakiś próg bólu, będą mięśnie palić, będą zakwasy. Jak ty się będziesz z tym czuł? No pewnie gorzej będziesz się czuł. Ale później nadejdzie czas, kiedy się zaadaptujesz już do tego i już będziesz się dobrze czuł z treningu, a z kolei źle będziesz się czuł bez treningu. Także trzeba spojrzeć na to zawsze szerzej, dlatego nie jestem w stanie Ci napisać takiej odpowiedzi. Takie tematy to proszę na prywatne konsultacje ze mną albo z Olą, ona jest też dietetyczką, panią magister, która się zna na wszystkim i macie w podpisie sobie maile i możemy się konsultować w takich sprawach, ale nakreśliłem chyba, o co chodzi, nie? Nie możesz oczekiwać, że się dobrze będziesz czuł. Trzeba się szkolić u Andrzeja, bo nie będzie żył wiecznie. No jak śmiesz, kurde, a ja nie będę wiecznie żył. <laughs> Dobra, niech ci będzie, że... Chętnie skorzystałbym z seminarium w Polsce czy w UK. Pozdrawiam. No seminarium to jest coś takiego, że ktoś mi go organizuje, to ja przyjadę. Ja sam nie będę organizował sobie seminarium, bo to jest za dużo organizacyjnego trudu, kiedy ja i tak jestem zajęty i jakoś znajduję czas, żeby wam nagrywkę zrobić. Możecie oglądać wszystkie moje wideo. Plus możecie jeszcze zabukować konsultacje online choćby, tak? No to może to nie jest to samo co seminarium, ale jeżeli ktoś jest w stanie zebrać dostateczną ilość osób, i zechce zrobić seminarium ze mną, no to może do mnie napisać i jakoś się może dogadamy, a może nie. Proste.
Może webinary.
Webinary. Boże.
Zamiast seminarium.
Ja robiłem kilka webinarów i to jest takie, no jest o wiele słabsze doświadczenie jednak, nie? Niż prawdziwe seminarium. A szczególnie, że prawdę mówiąc uważam, że na prawdziwym seminarium powinno się pokazać fizycznie jakieś ćwiczenia i sprawdzić ludzi z ćwiczeń, bo tak, no rzeczywiście, czy to na webinarze, czy na filmie takim teoretycznym, jak teraz nagrywamy, możemy teorię sobie normalnie przerobić. Pytania, odpowiedzi można robić, choćby wirtualnie, ale nie ma to jak taki face to face, jeżeli chodzi o fizjo i trening po prostu, taki konkretną technikę, żeby zobaczyć wszystko ze wszystkich stron. Także najlepsze seminaria moim zdaniem to są takie, kiedy jest hands-on approach, czyli wiesz, coś się jednak robi fizycznie na nich, czy choćby technika masażu, żeby była, czy technika uginania na biceps, cokolwiek. A takie seminaria, że się siedzi w krzesełkach, no to widzę czasem ludzie jednak w którymś momencie zaczynają ziewać i wtedy mówię, wszyscy 20 pompek, bo ten ziewa. Nie, tak jeszcze nie zrobiłem. Ale no, 45 lat pakerni, po 12 do 16 godzin praca, trening i zawody, które niejednokrotnie wygrywałem. Jacek Woźniak się nazywa. No ale teraz są faceci i nie wiedzą, jak to jest być mężczyzną. Zgadzam się, <laughs> masz tu lajka. No ja też pamiętam wiele takich osób. Oczywiście nikt nie pracuje 12-16 godzin cały tydzień zawsze, bo nikt by nie był w stanie fizycznie tak wyrobić. Po prostu są jakieś sezony, gdzie się więcej pracuje i mniej, ale i tak osoby, które mówią, że pracują 16 godzin dziennie, to są osoby, które no na przykład od czasu do czasu mają taki tydzień. Ale i tak weekend mają. Albo nie mają zawsze takiego tygodnia, ale i tak mi napiszą w komentarzu 16 godzin robią. Nie wierzę, że to takie macie problemy. A jeżeli masz taki problem, że codziennie pracujesz 16 godzin, codziennie 7 dni w tygodniu, 24, znaczy <laughs> 12 miesięcy w roku, no to ja proponuję, żebyś sobie życie ogarnął. Zacznij najpierw od wzięcia holiday'a. Weź sobie, kurde, tydzień wolnego i ten tydzień wolnego poświęć najpierw parę dni na odsypianie, a później weź zacznij szukać nowej pracy, bo tam gdzie jesteś, ta praca cię zabije i nie musisz brać tych godzin. Zresztą twoja wola. Nie wiem, co na moim kanale ludzie robią, którzy się tylko skarżą. <clears throat> Andrzej, czekamy na seminarium w Polsce. <laughs> Były seminaria. Trzeba było być. <laughs> Żeby się przekonać, można też po przebudzeniu wypróbować stanie na jednej nodze. Lepsze niż kawa. Patent działa zawsze i wszędzie. Pozdrawiam. No ja bym do tego patentu dodał jeszcze 100 przysiadów po przebudzeniu. Ile tam minut już wyszło?
22.
22 minuty. Jeszcze wszyscy są przytomni? Lajki już dane? Dla Wodyna kasa musi się zgadzać, bo UK za kołnierz się nie przelewa. No właśnie, że się przelewa. Wiesz, bardzo za dużo mam pieniędzy i wiesz, apetyt rośnie w miarę jedzenia i teraz chcę miliony mieć, a za chwilę miliardy będę chciał mieć. <clears throat> A tak przy okazji to zrobiłbyś wyjazd za granicę, tak wiesz, zrobiłbyś seminarium, żeby ci się miało to nie opłacać? Panie Królowa Dzielni 636? O, rozciąganie klatki, dezaktywacja, a spinanie, aktywacja. Pamiętacie, jak mówiłem o tym, że niektórzy rozciągają klatkę między seriami, a każde rozciąganie statyczne deaktywuje mięsień, który jest rozciągany. Z kolei jeżeli rozciągniemy i napniemy w tym rozciągnięciu, to aktywujemy mięsień. Czy to jest klatka, czy to jest co innego. Pamiętajmy też, że klatka to nie jest jeden taki obszar, to są trzy różne obszary i zazwyczaj to część obojczykowa jest wyłączona, chociaż miałem też klientów, którzy mieli część mózgową czy brzuszną też wyłączoną. To taka dygresja, czyli to o to chodzi w tym pytaniu. Co w związku z rozpiętkami na maszynie Butterfly jako pierwsze ćwiczenie? Dlaczego na maszynie? Może być na maszynie, ale czy ta maszyna na pewno Cię rozciąga do końca? Bo z tego, co ja pamiętam, ta maszyna ma taki raczej ograniczony zakres ruchu, że nawet w pełnym rozciągnięciu jeszcze nie jesteś rozciągnięty, jesteś taki odtąd dotąd, nie? Bardziej ta maszyna chodzi o to, żeby się spinało tu. Ja bym po prostu wziął normalne rozpiętki i rozciągnął parę razy rozpiętkami, ale jeszcze lepiej, nie wiem, no połóż się na przykład na podłodze i naciskaj na podłogę, choćby, prawda? I to chodzi o izometryczne napięcie tutaj. 3 razy 5 sekund izometrycznego napięcia w czasie, kiedy mięsień rozciągnięty jest. Możesz się zaprzeć za maszynę, się rozciągnąć i napiąć, napiąć, jakbyś chciał tą maszynę rzucić w taki sposób. Trochę jak dyskobol, chociaż dyskobol to nie rusza tyle ręką. Mam takową w drugim pushu w tygodniu przed wyciskaniem na maszynie typu hammer. No, uważam, że niedostatecznie rozciągniesz się na maszynie, chyba że maszyna jest tak zrobiona, że rzeczywiście cię rozciąga. To zależy, jak to twoja maszyna jest zrobiona, bo maszyna maszynie nierówna jak zwykle. I tutaj ciężar musiałby być dość duży, gdyż taki mały ciężarek, on nie robi tego aktywowania. To musi być walka taka praktycznie na całego przy mięśniu rozciągniętym. Także polecam jednak Oprzeć się o coś, z czego nie ruszysz. Czy to jakiś stojak, znaczy stojak, no jakiś squat rack albo ściana. Rozciągnąć się, pokażę może <laughs> w ten sposób. Opieram się tutaj, obracam, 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 aż mam rozciągnięcie i teraz z całej siły próbuję tą ścianę przepchać. I przy takim mocnym rozciągnięciu i tak dużo siły nie użyjesz, ale właśnie ten stretch reflex aktywuje cię. 5 sekund napięcia, przerwa, na 5 sekund starczy, wdech, 5 sekund napięcia, przerwa, parę sekund starczy, wdech, 5 sekund napięcia i koniec. I nie musisz marnować energii na maszynie. Maszyna wątpliwa jest, jeżeli chodzi o aktywację mięśni. Najmniej, przepraszam, aktywujący układ nerwowy ćwiczenia to są ćwiczenia na maszynach, prawda? Więc tutaj właśnie to, że całym ciałem zapieramy i tak dalej, to też układ nerwowy bardziej aktywuje, gdyż musimy utrzymać równowagę, musimy skoordynować mięśnie brzucha, mięśnie bioder z tym wszystkim. To tak jakbyśmy wyprowadzali uderzenie trochę, to aktywuje nas. To, co nie aktywuje nas, to coś taka ala czysta izolacja właśnie. Czym bardziej jest izolowana rzecz, tym mniej nasz układ nerwowy jest zainteresowany takim ćwiczeniem, a jak jest niezainteresowany, to po prostu wycofuje się z aktywności. Jak to kulturyści, co niektórzy mówią, że mięsień nie wie, ile podnosi. No dobra, nie wie, ile podnosi. Mięsień nie wie, ile powtórzeń tak naprawdę, nie wie, ile serii i nie wie, ile zjadłeś. Ale czy to ile powtórzeń, ile serii, ile zjadłeś, to nie ma znaczenia, w hipertrofii ma. Więc ma też znaczenie, co nasz układ nerwowy wie, a nasz układ nerwowy czasem wie więcej niż do naszej świadomości dociera. Do naszej świadomości dociera 10% może tych impulsów nerwowych, co mamy, a mózg przerabia resztę. <clears throat> Jest taka część mózgu, co się nazywa móżdżek. Bardzo brzydka nazwa moim zdaniem, cerebellum jest po łacinie i po angielsku. I to jest część mózgu, która jest odpowiedzialna za koordynację oraz szybkość przetwarzania danych. I ta część jest bardzo... Ta część mózgu zawiera około połowy neuronów całego mózgu. Czyli jeżeli mamy X, Y tych neuronów, miliardy i tak dalej, bardzo dużo, to 50% jest w móżdżku. Sobie wyobraźcie, jak to ważna część jest. I ona stanowi tylko 10% objętości mózgu, a ma 50% neuronów. I teraz ćwiczenie Fizyczne, które wymaga dużej koordynacji, czy to jest ping-pong, tenis stołowy, tak? Czy to jest przysiad z dużym ciężarem, one właśnie aktywują to. Mogą być sztuki walki, może być rzut oszczepem. Jeżeli weźmiesz takie ćwiczenia, nawet jak stanie na jednej nodze z zamkniętymi oczami, to też aktywuje układ nerwowy. A wszystko, co nie aktywuje za bardzo układu nerwowego, to właśnie te izolowane ćwiczenia, gdzie siedzisz, gdzie nie musisz równowagi utrzymać, nie musisz napiąć łydek, nie musisz napiąć brzucha, nie musisz napiąć bioder, nie musisz napiąć stabilizatorów barków, nie musisz użyć mózgu, musisz użyć tylko piersiowych. Także to jest odpowiedzialne za to, że wyłączają się nam mięśnie. Takie statyczne rozciąganie to też jest rozciąganie, gdzie wszystko wyłączamy, celowo pozwalamy, wyłączamy się, poddajemy się grawitacji. Pan Andrzej jest jak kopalnia wiedzy. Tu daj lajka. I na dzisiaj kończymy i życzę dużo siły i życzę sobie, żeby jeszcze suba od Ciebie dostać. Na razie, cześć, trzymaj się, siła.